Siema, to ja Tomek i mamy tutaj jeszcze 32, 31, 30 i tak dalej do następnego sezonu. 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. I zaraz będzie nowy karnet. Fajny karnet nowy. O. Plus 500. Aktywujemy, ale najpierw trzeba sprawdzić, czy jest dobry. Ta jest dobry kod. Kod. Fajne skiny w ogóle dodali. O nie, już nie mam darmowego. Ha! Ha, już ja to zrobiłem. Łatwo. Dobra, kupujemy. Coś widać? Chyba nie. To. Nic nie było widać. To karnet kupiony. Karnet plus. Co jest? Co jest? Co? Dobra, restart. Bo coś się zepsuło.
Fajne nagrody w ogóle. Nic się nie pokazało, bo już wszystko odblokowałem. O i pyk. Dopiero teraz się odblokował. To otwieramy. Jeszcze nie wbiliśmy. Trochę szkoda. Otwieramy wtedy. Bardzo rzadki. Kolejne kredyty do kita. Rzadki. Monety. Kolejne. Bardzo rzadki znowu. Kolejne kredyty do kita. Legendarny. Legendarny. Ciekawe, co w nim będzie. Skin do Lu. Trochę szkoda. Ale i tak dobry skin. I dobrze, że legenda w końcu wbiła. Jakaś, która nie jest legendą po prostu. 1000. 1500. Oj, znowu mam dużą liczbę tych powerpointsów. Tylko że teraz końców mi cały czas braknie. Super rare. Coins. W sumie to teraz coinsów mam dużo. Super rare. Znaczy rzadki. I błyskotki. I kolejne kredyty. Nic ciekawego. 3000 tych, więc mogę jeszcze kupić na przykład. O, Shark Leon znowu jest w sklepie. Sally Leona nie kupię i Dino Leona w sumie nie wiem, czy chcę. Dobra. Nie pójdzie, kurde. Trzeba będzie jeszcze nazbierać trochę na kolejne końce, ale można już ulepszyć jakąś jeszcze postać na 11 moc. Na przykład Leon.
O, trzeba bardzo dużo. Więc te nie wystarczą. Ale w sumie jeszcze mam nagrody za Lariego i Loriego. I za jakichś tam innych. I jeszcze mogę kogoś ulepszyć na 11. Znaczy na 10 chociaż. Co nie? No, bo na 11 już nie mam monet. Dobra. Też nowe zadanka są. I mam 200. I mam 200 za darmo. Zdobyte. Trochę można powbijać. Dobra. Wrócę po wszystkich zadaniach zrobionych chyba. Żeby jeszcze większy opening zrobić. Rok smoka. Ciekawy karnet. Też. No jakoś. Gdyby może miała... Nie no dobra. Wszystko co ona jest. Nie. Ten jest dosyć git. I ten jest też dosyć git. Znaczy on jest lepszy, ale ten ma jeszcze dodatkowy głos, a ten ma tylko dodatkową emotkę. Dobra. Widzimy się chyba za zrobienie wszystkich zadań. W sumie to nie wiem, czy się uda cokolwiek zrobić. Jakikolwiek. Bo nigdzie się nie da wejść w ogóle. O, już mityka zdobyliśmy. Lepsze to niż nic. Choć w sumie nic nie zdobędziemy. Chyba że gadżet, czy coś takiego. No albo właśnie skin jakiś fajny. No ale tak. To co dostałem z tego pierwszego? Bo nie pamiętam. O, wczytał mnie do gry przez przypadek. Chyba.
Dobra, obejrzcie se. Żebym nie przegrał. Jeszcze chyba jeden kill muszę zrobić, żeby zrobić jeszcze kolejny. Nową nagrodę. No ale chociaż zdobyłem za koletkę. No. Chociaż za to. Ikonka i rare. Nic specjalnego. Nadal dużo powerpointsów. Ale monety to chyba na ulepszenie kolejnej postaci albo na A tak ogólnie to już 9 wymaksowanych postaci, ale nie całkowicie, bo jeszcze potrzeba trochę do Hypercharge'a i jeszcze nawet nie mam ani jednego tego. Chyba to się jakoś kupi. Jak z Hypercharge'em. Kolejne gemy. Dobra, sprawdźmy karnet. Kolejne gemy na 18, jeszcze kolejne na 28, jeszcze kolejne na 38, jeszcze kolejne na 42 i tyle. A PowerPointsy kolejne na 24 i tyle. No, PowerPointsów to dają mało jakoś. Coinsów dają dużo.
I legendarny, ale no legendarnego w pierwszy dzień się nie... Zaraz. Co? 34 dni? Jakim cudem niby? A tak ja nie jestem czegoś ciekawy. Poczekajcie chwilę. Nie, nie ma. Wiecie, co chciałem sprawdzić? Czy jest to, no. Czy są te tysiaki? Ich nie ma. Dobra. Odblokujmy tą słową nagrodę. Znaczy, dobra, to jest nagroda. I w ogóle to dlaczego tylko 4000 plus 1500? Znaczy, czemu tylko 5050? W sumie i tak to jest dużo. Dobra, wracamy się do konta, ale będziemy... Albo dobra, otwórzmy tutaj wszystko, co zdobyliśmy. Może. No, jakoś tak. Z Mrocznym Lordem to jakoś inaczej. Dobra. Sprawdźmy, czy coś wydropimy na tym koncie. Kolejne punkty mocy, których nie da się ominąć. Najbardziej wkurzająca mechanika. O! Dostajemy 6 razy wartość na tym koncie. Szkoda, że na tym koncie. Bo gdyby było na moim, to na pewno bym to kupił. I mitek. Trafiamy postać? Ta. Emz. Emz trafiliśmy. O, nowość Larry i Lori. Zamiast Emz zdobywam B na przecenie też. I wrócimy tu, jak będzie legendarny i otworzymy dwa legendarne na jednym odcinku chyba. Mi się tak zdaje. Chyba, że nie dobijemy.
Ale teraz przerwa. Jakby grać się teraz nie dało, bo już któryś tam raz wyłączam i włączam Brawla. I tylko wskoczyłem na jeden poziom. O, wreszcie coś się wydarzyło chyba. Znowu. Dobra, zatrzymujemy. Albo nie, w sumie i tak wszystko. To tak długo się ładuje, że się nie chce wbijać, więc dobrze, że już wbiłem te dwusetki. Bo więcej się nie chce. No, chociaż fajnie, że no, są te. Fajnie, że trzecie miejsce zdobyłem teraz. O! Kolejne 500. O, kolejna nagroda wtedy. A nie, jeszcze nie. Dobra, kolejne 10 gemów. I teraz jest 89. Może poczekam na inne skiny. Nawet jakbym to chciał. No ale już dużo skinów mam do Spike'a. Choć w sumie ten też będzie rzadki, więc nie wiem. Ale ja ci mam jakąś dużą liczbę. Nawet mam wszystkich oprócz tego jednego. Ta też mam tylko zamaskowanego. I no oprócz tych dwóch nie mam wszystkich. No i oprócz tych srebrnych i złotych, ale kto je zdobywa, mam pytanie. Ktoś, kto nie pomyślał, żeby zbierać na hypercharge czy coś, nie wiem. Znaczy, ktoś, kto nie pomyślał, że może być coś innego z monetami. Weźmy knockout. Dobra, to chyba jakoś się wtedy wbije. Dobra, chyba otwieramy ostatnie dwie rzeczy. Bo już się nie da. Bo już nie mogę za bardzo wejść do ani jednej gry, więc.
Dobra, błyskotki. 1000 monet. 1000 monet. I Star Drop. Bardzo rzadki. A co ja dostałem z tego teraz? Star Dropa? Bo nie pamiętam. Zupełnie. Bo pamiętam, że... A nie, ikonkę do Stu to dostałem. Z tego wcześniejszego. No na pewno wiem, że skin, ale do kogo to nie wiem. Znaczy mi się wydaje, że na pewno wiem, że skin. O, wczytało mnie do gry akurat. To fajnie. Bardzo fajnie. Super. Dobra, przerwa. Wtedy. Jak coś, to nie będziemy robić większego openingu, nawet jak będę mógł normalnie grać potem. Jakoś da się sprawdzić, którego skina, do kogo skina dostałem. Chyba. Nie, to jest... Znaczy chyba skina dostałem. Z tego czy nie. Co ja dostałem z legendy, bo nie pamiętam. Song Spam? Czy ja ją już miałem? Chyba zobaczę. Bo jak Song Spam to w sumie to ładny skin. Chyba Song Spam to była. Nie, nie. A, Burger Lu. Burger Lu. Burger Lu to był. No ta. Dobra, okej. To jednak nie będę sprawdzał. Ale że dostałem skina do... A nie, już mam go założonego, więc... Jakoś... Dobra, bierzemy Lu i zmieniamy Lu na Burger Lu.
I jeszcze trochę, ale nie tak dużo. Można też ulepszyć kogoś na 10, na 11 potem. Po ulepszeniu na maksa tego, bo jeszcze trochę power pointsów zostanie. Tylko że mało tych monet. Dobra, na razie już dziękuję. Nara. Widzimy się chyba dopiero od legendarnego Stardropa. Chyba że coś lepszego. Chyba że coś będzie. Nie wiem, czemu w ogóle nagrywam odcinki tak często teraz.